Czy możliwe są ciekawe partnerskie inicjatywy w małych miastach i wsiach? W wielu miejscach w całej Polsce sami mieszkańcy działają razem na rzecz dobra wspólnego. Dzięki temu zmieniają swoje otoczenie.
I start!
Złocieniec i Drawsko Pomorskie to dwa sąsiadujące ze sobą miasta. W połowie XIX wieku miasta te leżały na terenie Prus. Oba miasta chętnie pożyczały z pobliskiego zamku armatę, by uświetnić swoje uroczystości. W 1870 roku na wiadomość o zwycięstwie Prus nad Francuzami uradowani przedstawiciele Złocieńca zapragnęli wystrzelić na wiwat z armaty. Okazało się, że mieszkańcy Drawska byli szybsi i wcześniej pożyczyli armatę. Złocienianie ruszyli w pościg i dopadli transportujących armatę Drawszczan. Doszło do bijatyki, a poturbowani obywatele Drawska uciekli. Był to początek rywalizacji obu miast.
Jeżeli dochodziło do kontaktów między ludźmi, zwykłymi, prostymi ludźmi z obydwu miejscowości, to można było wyczuć taką jakąś wrogość, a co najdziwniejsze, nikt tak do końca nie wiedział, czym ona jest spowodowana, z czego wynika, więc można śmiało powiedzieć, że była przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Chyba mamy w genach wpisane, że jeśli mamy sąsiada, to zawsze musimy z nim rywalizować. Tak to było w wypadku Drawska i Złocieńca. Ale myślę, że jest to świetny sposób, by tą rywalizację przerobić na taki nowy wymiar przyjaźni.
Lokalna grupa działania Partnerstwo Drawy podjęła się trudnego zadania zaprzyjaźnienia ze sobą Drawska i Złocieńca na nowo, by ludzie zamiast ze sobą rywalizować, zaczęli współpracować.
Nie da się tego zrobić w miesiąc, dwa. Jest to etap, który wszyscy muszą się włączyć. Każdy musi zrozumieć, że coś od siebie trzeba dać, by to robić, a niczym innym, bardziej jakby świetlistym jest historia, na bazie której buduje się te działania, te rzeczy. No i armata, która jest naszą wspólną armatą, naszym wspólnym dziełem.
Artyleria, kto mi odpowie?
Wszystko zaczęło się od armaty. To jednak był dopiero wystrzałowy początek. Pod hasłem przyjaźni drawsko-złocienieckiej zrealizowano wiele projektów. Zawody sportowe, rajdy, koncerty, turnieje. Do projektu dołączyło wielu partnerów i wciąż pojawiają się nowe, wspólne inicjatywy.
Wszyscy płyną w kamizelkach. Wszyscy siedzą na miejscach, na siedziskach. Nikt się nie wychyla. Wszyscy mają słuchać sternika.
Ekologiczny spływ kajakowy to jeden z pomysłów. Drawa łączy Złocieniec i Drawsko Pomorskie. To kolejny argument, by zacieśnić współpracę obu miast.
Rzeka nas łączy. No i chcemy, żeby nasi koledzy ze Złocieńca, jak tu wpływają do nas, nie musieli się za nas wstydzić, jak organizują spływy w Złocieńcu.
To jest nasze dobro wspólne, dlatego że turyści, którzy chcą dopłynąć do Drawska, muszą przepłynąć najpierw przez Złocieniec.
16. Południk to z kolei inicjatywa mieszkańców Złocieńca. Spotkania z podróżnikami, warsztaty kulinarne, zajęcia dla dzieci, prelekcje. Przez kilka dni mieszkańcy mieli okazję poznać kulturę i zwyczaje wielu krajów.
Myślę, że tutaj ludzi przywiodła głównie ciekawość, bo w takich małych miejscowościach nie ma jakichś egzotycznych kawiarenek czy też małych jakichś restauracyjek. I hasło pod tytułem Mamy kuchnię wegetariańską hinduską i będzie to prawdziwy Hindus z Indii przyciągnęło naprawdę chyba dość sporą grupę osób w różnym wieku.
16. Południk jest wynikiem współpracy pomiędzy mieszkańcami. Pojawił się mieszkaniec, dawny mieszkaniec Złocieńca, Marta, która zaproponowała zrobienie, wykorzystanie tego, że Złocieniec leży na 16. Południku, takiej imprezy turystycznej. I okazało się, że każdy poprzez siebie, swoich przyjaciół ściągnął tutaj grupę ludzi i też inni, którzy chcieli w tym uczestniczyć, sami po prostu biorą w tym udział jako partnerzy. Jest coraz więcej działań, które same się dzieją. Tak naprawdę inicjują się pewne przedsięwzięcia i my jesteśmy tylko jakby coraz bardziej obserwatorem, aniżeli inicjatorem.
Finałem działań na rzecz dobra wspólnego było wspólne przygotowanie widowiska historycznego, rekonstrukcji bitwy o armatę. Dzięki temu mieszkańcy mogli uczestniczyć w ciekawym wydarzeniu dotyczącym ich miejscowości i choć na chwilę przenieść się w inne czasy.
Można się uczyć historii przy tych ludziach, można porozmawiać z nimi o różnych technikach łucznictwa, można też pobawić się w to, co bawili się kiedyś w średniowieczu i też potańczyć, a później inscenizacja bitwy armaty.
Na rekonstrukcję bitwy o armatę i spotkania z rycerzami przybyło wielu ludzi, mieszkańców obu miast.
Przyciągnęła nas możliwość obejrzenia turnieju rycerskiego, walk. Podobno ma być jakaś bitwa o armatę.
Przyjechaliśmy tutaj specjalnie, żeby obejrzeć tą inscenizację walki o odzyskanie działa przez Złocieniec. Czyli musimy odbić to działo z rąk Drawszczan.
Tylko nauczanie właśnie poprzez działanie i właśnie taki żywy kontakt jest najbardziej skuteczny. Chociaż ja zainteresowana historią nie jestem, a mimo to bardzo chętnie przyszłam dzisiaj.
Efekty projektu trwają nadal. Dziś mieszkańcy obu miast stale współpracują ze sobą przy różnorodnych projektach. Tę współpracę widać wyraźnie w wielu obszarach.
Oba miasta mają podpisaną umowę o współpracy. W wielu wypadkach jesteśmy sobie bardzo bliscy, bo na przykład burmistrz dzisiejszy, burmistrz Złocieńca jest moim kolegą z liceum ogólnokształcącego. Wcześniej był mieszkańcem Drawska, dzisiaj Złocieńca, a więc można powiedzieć, że tych relacji takich społecznych, gospodarczych, kulturalnych, interpersonalnych jest bardzo dużo.
Może pewne lody zostały przerwane, tak, w jakiś tam sposób, no, że się odważyli może przyjść bardziej do nas, wystawę zrobić, tak, nasi tam do nich, bo to też może polegało na tym, bo Drawsko, Drawsko sobie, lokalnie, Złocieniec sobie, nie, i tak żeśmy się, jeszcze trochę to żeśmy się okopali, powiedzmy, <laughs> w okopach i to mi się wydaje, że te działania będą widoczne jeszcze bardziej.
A armata? Z czym dziś się kojarzy? Na pewno powoli staje się symbolem aktywności społecznej i lokalnej tożsamości mieszkańców Pojezierza Drawskiego. Co ważne, w projekcie właśnie na tę armatę zorganizowano zbiórkę pieniędzy. Wszystko po to, by każdy po trosze czuł się za nią odpowiedzialny.
Ten nasz projekt jakby uspołecznia to, co się tutaj dzieje i też namawia do tego, by ludzie mogli sami czuć, że są twórcami czegoś. To jest tak jak ta armata, która poprzez zbiórkę pieniędzy ma symbolizować to, że ci, którzy wpłacają, czują się współodpowiedzialni za pomysł.
Nagrodę w konkursie na najefektywniejsze lokalne partnerstwo PAFW otrzymuje koalicja, która działa na rzecz mieszkańców Drawska Pomorskiego i Złocieńca.
Projekt został doceniony i wyróżniony podczas gali kończącej kolejną edycję programu Lokalne Partnerstwa.
Wyjątkowy projekt, który powstał w ramach programu Lokalne Partnerstwa Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, to przykład, że można w nowoczesny sposób budować lokalną tożsamość. Można też próbować zrozumieć trudną wspólną przeszłość i działać razem na rzecz wzajemnego zaufania i szacunku. W Drawsku Pomorskim i Złocieńcu to się po prostu udaje.
Najwięcej inicjatyw dzieje się wtedy, kiedy się ludziom ufa i kiedy człowiek czuje też pewną współzależność, że nie jest to praca jednego człowieka, tylko jest to praca zespołowa.